Cześć, witam Was w tym materiale i dzisiaj przejdziemy sobie przez to, jaką niszę wybrać. Także zacznijmy sobie od tego, że proces tworzenia produktu powinien wyglądać następująco. Na początku szukamy problemu, potem budujemy rozwiązanie na ten problem, następnie pozyskujemy klientów, a następnie ulepszamy produkt. Nigdy nie na odwrót. To jest jeden z najczęstszych występujących błędów, jakie robią początkujący. Zadają pytanie, jak znaleźć niszę na moje zarządzanie social media, Maciej? Jak znaleźć niszę do montowania filmów? I tak dalej, i tak dalej. I mimo że dla naszej głowy jest to przyjemne rozwiązanie, bo mamy już gotowy produkt, to jednak warto się wysilić i poświęcić trochę więcej czasu na znalezienie problemu, a nie jego wymyślenie. Wspomnę tutaj też o zjawisku tak zwany starving crowd, głodujący tłum. Mówiłem o tym w tym filmie. Odkryj 4 tajemnice skutecznego wybierania rynku. Teraz nieważne jak słabe hot dogi będziesz miał, nieważne jak słabo będziesz sprzedawał, nieważne jak słabą ofertę do tego będziesz miał jeszcze, jeśli jesteś jedyną budką z hot dogami na meczu piłki nożnej, to będziesz sprzedawał głodnym ludziom. I ważniejsze niż przekaz, produkt, oferta, sprzedaż i tak dalej jest odpowiedni rynek. Bo jeśli będziemy mieli takie zjawisko starving crowd, to nieważne <laughs> jak słaba będzie cała reszta, i tak będziemy sprzedawać, i tak będziemy robić pieniądze. Także jak znaleźć właściwą niszę? Mamy taką checklistę, można sobie skopiować plik i zaznaczyć to do naszej checklisty. Punkt pierwszy, czy faktycznie lubimy naszą niszę? Punkt drugi, czy nasza nisza ma pieniądze? No bo oczywiście każdy robi biznes po to, żeby mieć pieniądze. No głównie chyba że ktoś inaczej. <laughs> Po trzecie, nisza ma trend rozwijający się wzrostowy i po czwarte jest łatwa do znalezienia na skali. Zacznijmy sobie od tego, jak bardzo lubimy i znamy naszą niszę. Zacząłbym po prostu od szukania naszej rodziny. Szukania od naszej rodziny po prostu. Załóżmy, że nasz ojciec jest trenerem personalnym. Są bardzo wysokie szanse, że będziemy zaznajomieni w temacie trenerów personalnych bardziej niż jakaś losowa osoba, co już nam daje przewagę na starcie. Ważne jest też to, czy w ogóle lubimy, interesujemy się daną niszą, bo jeżeli będziemy chcieli prowadzić biznes przez więcej niż 3 miesiące, to warto, żebyśmy w jakikolwiek sposób lubili, interesowali się tematyką danej niszy. Także jeśli nie cierpicie waszej niszy, to ona was w ogóle nie interesuje i będziecie to chcieli robić z tego biznes przez kilka lat, kilka dekad, kilkanaście lat i tak dalej, no to wypalicie się po prostu prędzej czy później przez to, że nie będziecie lubić tej waszej niszy. Następnie, czy nasza nisza ma pieniądze? Tutaj nie ma się za bardzo co rozwodzić. Nasza nisza po prostu musi mieć pieniądze. <laughs> Jeśli będziemy celować w lokalny kiosk z pieczywem, no raczej nie będzie w stanie nam wyłożyć miesięcznej kwoty rzędu 5 czy 15 tysięcy złotych.
Kolejny punkt to, czy nasza nisza ma trend wzrostowy, rozwijający się. Jeśli chcemy poświęcić się w pełni jednemu biznesowi, to jest kluczowe, powinniśmy mieć pewność, że poświęcimy się niemu, że poświęcenie się niemu będzie miało sens długoterminowo. Tak samo na przykład z gazetami, rynek ulega cyfryzacji, chyba to nawet źle napisałem. <laughs> Czyli po prostu coraz mniej rzeczy jest papierowych, większość dąży właśnie do pojawienia się na telefonów i tak dalej, i tak dalej. Tak samo każdy po prostu czyta informacje na komputerze, na Onecie, innych platformach, ogląda je w telewizji, słucha w radiu. Mało osób już kupuje gazety. Mimo że aktualnie może by zarobić jakiekolwiek pieniądze, powiedzmy, pracując z kioskami, z gazetami, to ten rynek zaczyna powoli wymierać. Teraz możemy sobie skorzystać z takiego narzędzia Google Trends. Jest to bardzo proste. Wystarczy sobie wejść tutaj i po prostu wpisać ten słowo kluczowe, które chcemy zbadać. Możemy sprawdzić, co jest na przykład masowo trendowe w Polsce. Z tego co widzę, to sama polityka. Ok. No i można sprawdzić zainteresowanie specyficznym słowem kluczowym, używając właśnie tego narzędzia. Jak sobie wpiszemy gazety, no to zobaczymy, że od 2004 roku jest trend malejący, więc no ta nisza raczej nie ma tego trendu wzrostowego, jak widać. Ale jak na przykład sobie wejdziemy w ten trend i wpiszemy na przykład trener personalny i damy sobie, nie wiem, na przykład ostatnie 5 lat, albo nawet od tego 2004 roku. Jak widzimy, trend jest mocno wzrostowy. I nie mówię teraz, żeby każdy się rzucał na niszę trenerów personalnych. Nie odbierzcie mnie źle. To nie o to mi tutaj chodziło. To jest po prostu przykład. Bo jeśli każdy będzie robił to samo, to znaczy, to nic nie znaczy po prostu, ale jeśli każdy będzie robił to samo w ten sam sposób, to prędzej czy później przestanie to działać, więc klucz w tym, żeby być unikatowym wszystkim, co robicie. Nie polecam korzystania kopiuj wklej z czegokolwiek, co tutaj powiem. To ma służyć jako schemat, framework, który pomoże wam wytworzyć wasz własny styl, czy to pisanie wiadomości, czy to wybieranie rynku, czy to pozyskiwanie klientów, wszystkiego, żeby to było dla was taką instrukcją, jak możecie zrobić coś własnego, bo kluczem potem przy wysokim nasyceniu rynku jest to, żeby umieć się wypozycjonować inaczej niż cała reszta. Następnie nie trzeba też być Elonem Muskiem, żeby przewidzieć, czy jakaś nisza będzie się rozwijać. I tutaj mi chodzi o to, że Jeśli jakby ogarnięcie tego, czy nasza nisza będzie się rozwijać, nie jest jakimś rocket science, nie jest to coś nie wiadomo jak ciężkiego. Wystarczy pomyśleć pod kilkoma kątami, co się dzieje na świecie, co raczej będzie potrzebne w przyszłości, skorzystać z takiego Google Trends, popytać tu i tam. I to nie jest tak trudne, jak się wydaje. Następnie to jest chyba jedna z ważniejszych rzeczy, bo czasem widzę naprawdę, szczególnie w Polsce, <laughs> jak ludzie mają bardzo dziwne nisze, o którym w ogóle bym nie pomyślał. I czasem ludzie próbują wymyślić koło na nowo, gdzie powinniśmy raczej, nie powinniśmy w ogóle wymyślać koła na nowo, bo nie musimy być Elonem Muskiem. Jeśli ktoś ma agencję w danej niszy i ona działa, to znaczy, że po prostu to działa i nie musimy wymyślać nic na nowo. Możemy po prostu zrobić coś albo tak samo, jak ktoś inny to zrobił, albo zrobić to lepiej, albo zainspirować się nim i zrobić to w inny sposób. Ale jeśli coś działa, to nie ma sensu wymyślać czegoś na nowo. Jeśli pragniemy, sobie to jest właśnie znalezienie tej niszy na skali, więc jeśli pragniemy zwiększyć nasze dochody, kluczowe jest to, aby naszą niszę można było łatwo odnaleźć na skali. Jeśli okaże się, że zdobywanie klientów masowo w naszej konkretnej niszy jest trudne właśnie, to niestety nie uda nam się swobodnie rozwijać. Załóżmy na przykład, że mamy już 10 klientów i osiągamy przychód 10 tysięcy złotych miesięcznie. Aby podskoczyć do poziomu 100 klientów i 100 tysięcy złotych miesięcznie, musimy mieć efektywne narzędzia, aby dotrzeć do szerszego grona odbiorców w bardzo krótkim czasie. To może być poprzez kampanie reklamowe, Instagram, ogólne media społecznościowe itd., itd. Więc musimy po prostu mieć pewność, że naszą niszę da się łatwo zlokalizować na większą skalę. I jak możemy sprawdzić, czy nasza nisza jest łatwa do znalezienia na skali? Jest to bardzo proste, możemy skorzystać z jakby kilku rozwiązań. Pierwszy będzie LinkedIn Sales Navigator. Jest to akurat płatny program od LinkedIn. Ma on 14-dniowy okres próbny i możemy po prostu wpisać na nim frazę. Właśnie mamy dużo opcji filtrowania po lewej stronie i możemy po prostu funkcję job title, czyli tytuł pracy, dać na przykład stomatolog i dać to na Polskę i zobaczymy wtedy, ile jest stomatologów plus minus do znalezienia na LinkedInie w Polsce. Jeśli otrzymamy tam kilka, kilkadziesiąt, kilkanaście tysięcy wyników, no to oznacza, że nasza nisza jest łatwa do znalezienia i dostępna na rynku. Następnie mamy hasztagi na Instagramie, wpisując specyficzne hasło związane z naszą branżą, na przykład hashtag trener personalny, możemy sprawdzić, czy osoby z tej branży są łatwo dostępne na tej platformie. Trzeci punkt, grupki tematyczne na Facebook, czyli czy istnieją grupki związane z naszą niszą. Jeśli tak, jest tam duża ilość potencjalnych klientów z naszej niszy, to jesteśmy w domu po prostu. To jest Blue Ocean, że tak powiem, może po prostu wejść do takiej grupki i mamy masę osób z tej samej niszy, do których możemy po prostu zacząć robić outreach.
Także to było tyle w tym materiale, jak znaleźć swoją niszę i widzimy się w kolejnym module.